Wow, Sinatra. Sinatra.
Marchewa na bitach, jakże to mój czas. KamosGaming wchodzi, rozkręcamy ten świat. Z ekipy najlepsza, bo to nie jest żadne kłamstwa. Patrz, jak gramy, każdy z nas ma szansę.
Gramy razem, to nasz czas, Kamos z marchewą, weź sprawdź na ekranie zwycięstwo, nie ma limitów, razem idziemy na szczyt, z KamosGaming i marchewą zawsze wygrywamy, wiesz, to jest hit. Gramy w każdą grę, nigdy nie odpuszczamy. Marchewa z KamosGaming, wiesz, o czym gadamy. Zagraj z nami, czuj ten vibe, czuj nasz styl. Nie ma takich jak my, bo to my tworzymy ten chill. Streamy na żywo, zawsze z pasją, to nasz rytm, nie ma nudy, tylko mocna akcja, tak, to nasz hymn. Każdy dzień to nowa bitwa, my jesteśmy gotowi. W tej grze nie ma porażek, tylko wygrywamy, jak prawdziwi wojownicy.
Gramy razem, to nasz czas, Kamos z marchewą, weź sprawdź, nie ma limitów. Jedziemy razem na szczyt, z KamosGaming i marchewą zawsze wygrywamy, wiesz, to jest hit, hit, hit!
Gramy razem, to nasz czas. Kamos z marchewą, weź sprawdź. Nie ma limitów, idziemy na szczyt. Z KamosGaming i marchewą zawsze wygrywamy. Wiesz, to jest hit, hit, hit!